Hej, hej, dzień dobry. No ja nie wiem, po prostu nie ruszę tutaj chyba dzisiaj. Nagrywam to już drugi raz. Pierwszy raz nie do końca <laughs> jakoś miałam wrażenie, że wyszedł dobrze, bo trochę chyba jakoś tak chaotycznie zaczęłam mówić. Jestem teraz w takim momencie, gdzie znowu się wstydzę chyba, albo nie wiem, znowu tak po prostu nie umiem rozmawiać przed aparatem. Zawsze dążyłam do tego, żeby to moje vlogowanie było takie naturalne, żebym nie wstydziła się rozmawiać przy innych osobach, czy to przy rodzinie, czy przy obcych, żeby po prostu wychodziło to jak najbardziej naturalnie, bez takiego jakiegoś krępowania się. No i teraz mam wrażenie, że się cofnęłam tak jakby z tym nagrywaniem, bo znowu mam takie dziwne uczucie jakiegoś takiego stresu. Ale dobra, nie wiem, od czego mam zacząć. Zacznę może od tego, że znikłam. Znikłam na ponad 3 miesiące, także no długi czas, ale nie zniknęłam dlatego, że nie chciało mi się nagrywać, tylko po prostu no tak się potoczyło życie, że no było trochę problemów i dlatego znikłam. Pamiętam, że jeszcze w listopadzie mówiłam, że w grudniu nagram więcej vlogów, bo jest to taki czas właśnie przedświąteczny i naprawdę chciałam właśnie ten grudzień tak poświęcić trochę na tym vlogowaniu, trochę więcej tutaj się do Was poodzywać. Planowałam też zrobić rozdanie, no i niestety jakoś tak wszystko ucichło, no ale tak jak mówię, trochę tak, no nie z mojej winy, no po prostu musiałam odpuścić. Kilka dni po tym, jak nagrałam ostatniego vloga i jak go opublikowałam, no po prostu tak się stało, że zobaczyliśmy, że Alanek źle się czuje. No i w przeciągu kilku dni dowiedzieliśmy się o jego chorobie. Dlatego też znikłam, bo no po prostu, no tak tego wymagała sytuacja. Od razu było podejrzenie konkretnej choroby. Ja na początku myślałam, że może to jakaś pomyłka i po prostu wszystko jakoś tak się zakończy inaczej, ale jednak diagnoza się potwierdziła. No nie od razu, tam wiadomo, trzeba było wykonać jakieś badanie, jedno, drugie, no wiadomo, to gdzieś tam był pobyt w szpitalu i tak dalej. Od razu zaznaczę na ten moment, że wszystko już jest super, już jest wszystko za nami. Nie chcę może nawet tutaj za bardzo o tym wszystkim rozmawiać, bo nawet tak za bardzo ze znajomymi, jakimiś takimi dalszymi, no nie rozmawiałam o tym, jakoś tak powiem Wam, że no to nie jest nic miłego i chciałam skupić się na tych dobrych momentach, na tych dobrych chwilach, żeby właśnie tak nie przeoczyć żadnych rzeczy, żadnych jakby postępów związanych z synkiem, przez to, że gdzieś tam się zamartwiam czymś. No i po prostu przebrnęliśmy <laughs> przez te złe chwile. To było coś poważnego. No tu akurat nie będę ukrywać, ta choroba była dosyć poważna, ale na tyle, tak jak mi mówili, na tyle to było fajne i dobre, że po prostu wystarczył zabieg, żeby tego nie było. <laughs> I na ten moment można powiedzieć, że już jest zdrowym chłopcem, nic mu nie dolega i bardzo się z tego cieszę, że skończyło się tak, bo teraz to naprawdę jakby Zrozumiałam, że ludzie naprawdę mają mnóstwo problemów, że dzieci potrafią być chore, nie daj Boże, nieuleczalnie, albo mają takie choroby, które trwają, gdzie to leczenie trwa długo i różnie jest z tym leczeniem. Ono przynosi czasami oczekiwane rezultaty, czasami nie. I jakby, nie wiem, po prostu teraz mam tyle myśli w głowie dotyczących chorób, że jakoś wcześniej nie pomyślałabym, że dziecko jak się urodzi określone jest jako zdrowe, że gdzieś tam z czasem może coś wyniknąć, tym bardziej, że nasz Alanek przez dłuższy czas nie miał żadnych objawów, no on był po prostu jakby w takiej lżejszej postaci tego wszystkiego, także na szczęście nie było właśnie jakichś takich komplikacji, nic właśnie przez dłuższy czas nie wskazywało na to, że może się coś dziać, bo dzieci czasami z tą chorobą mają już problemy od samego początku. No u nas było to po prostu w takiej łagodniejszej fazie, dlatego tak trochę późno to wynikło, ale na szczęście jeszcze nie jakoś tak na tyle późno, żeby on się tym stresował, bo jeszcze był dosyć mały i tak jakby nie za bardzo to wszystko rozumiał. No teraz już jest zmiana, bo teraz akurat 2 marca skończył 7 miesięcy, także jak Wam go pokażę, to będziecie widzieli różnicę, bo jest już naprawdę fajnym chłopcem. Ostatni vlog, jaki nagrywałam, to pewnie był takim jeszcze bobaskiem, który nic nie robił, leżał, może się tam obracał na brzuszek, ale to wszystko jeszcze było takie początkujące i za wiele jeszcze się tam nie ruszał. Teraz już zaczyna stawać na nogi, siada już coraz bardziej stabilnie, to znaczy siada sam, ale jeszcze gdzieś tam się rączką podpiera. Czasami już mu się udaje, że puści te dwie rączki i po prostu sam się z tego cieszy, jest zadowolony, że już tak pięknie siedzi, ale większość jeszcze się tak jedną rączką podpiera, ale i tak już jest naprawdę taką małą wierci piętką. Zdecydowanie charakterem różni się od Wiktorii, bo Wiktoria była taka trochę spokojniejsza, mniej właśnie tak jakby, no nie grzebała aż tak gdzieś tam w szafkach, nie interesowały ją takie rzeczy jak, nie wiem, krzesło, mikrofalówka, ekspres do kawy czy coś takiego, a on jest właśnie taki trochę bardziej temperamentny, bo mało go interesują zabawki, bardziej interesują go jakieś takie inne rzeczy, typu właśnie jakieś takie sprzęty domowe, takie rzeczy, których nie powinien dotykać i właśnie czasami się domaga tego, także naprawdę jak Wam go pokażę, to będzie chyba różnica, bo jednak no w takie 3 miesiące w życiu dziecka to jest duża zmiana. Jeszcze tak właśnie na przełomie takiego pół roku, bo on wtedy miał takie 3 miesiące, tak, 3, 4, no a teraz 7, także no to będzie różnica. Mam nadzieję, że wrócę już tak na stałe, że uda mi się nagrywać, bo czasami właśnie jest ciężko z tym, że on lubi być dużo na rękach, chce, żeby go zabawiać i ja czasami po prostu mam tylko jedną rękę do dyspozycji i czasami naprawdę mam bardzo mało czasu na inne rzeczy, nawet na jakieś obowiązki domowe. Staram się to ogarniać wszystko tak jak do tej pory i żeby to wychodziło wszystko jak najlepiej, ale naprawdę teraz jest taki moment, gdzie on by bardzo dużo chciał wstawać. I jeszcze nie umie, więc ja mu muszę pomagać. I jak go na przykład chcę zostawić, to on piszczy, domaga się tego, żebym ja podeszła i pomagała mu wstać. Także no czasami jest ciekawie i wesoło. Także mam nadzieję, że zostanę już tutaj na zawsze. Mam nadzieję, że Wy będziecie ze mną.
Nie wiem, czy w ogóle jakoś tak opowiedziałam to wszystko zrozumiale. Nie wiem, będę musiała chyba jeszcze to wszystko sobie przesłuchać i zobaczyć, czy ten film się nadaje do opublikowania, ale nawet jeśli się nie nadaje, to mam nadzieję, że zrozumiecie. Nie chcę tutaj właśnie też jakoś tak skupiać się na tym temacie choroby, bo jakoś tak po prostu chcę o tym trochę też zapomnieć. Jeśli ktoś byłby naprawdę ciekawy, czy naprawdę by się martwił, co tam u nas się działo, to zapraszam, nie wiem, na maila, na Instagram. Ja też odpisywałam na Instagramie, bo naprawdę byłam w szoku, ale miałam dużo wiadomości, co się z nami stało i tak dalej, czy będą jeszcze vlogi. No i ja bez problemu oczywiście pisałam, co tam u nas się działo i dlaczego znikłam, także jeśli by ktoś chciał, to zapraszam prywatnie, bo jakoś tak tutaj na razie nie chcę tego poruszać, no chyba że naprawdę ktoś, dużo było chętnych osób na to, żebym tutaj o tym opowiedziała, to może opowiem coś więcej, ale na razie przystańmy na tym, emocje trochę też opadną, bo pierwszy raz tak publicznie o tym opowiadam, więc jeszcze jestem jakby... Jeszcze jakby mi się to wszystko przypomina i jestem w jakichś tam emocjach, także na razie wróćmy do takiego zwykłego vlogowania. Mam nadzieję, że mi się to uda jak najczęściej, bo bardzo bym chciała do tego wrócić, bo czasami właśnie jak dostawałam wiadomości, czy wrócę i tak dalej, że czy to wynikło z tego, że mi się nie chce, no to właśnie nie. <laughs> To właśnie wynikło z tego, że no nie mogłam, musiałam się też poświęcić dużo dzieciom po prostu tego czasu, bo to zarówno dla mnie był ciężki czas, jak i no dla Alanka wiadomo, ale też dla Wiktorii, no bo wiadomo, gdzieś tam rozłąka z mamą, z którą jest 24 na dobę, no nie była jakaś tam najłatwiejsza, super sobie radziła, ale jednak wiadomo, no brakowało jej tego czasu ze mną, także wszystko się już ułożyło. Mam nadzieję, że już nic więcej nie wyniknie, nic się nie okaże, że zostanę tutaj na zawsze i wszyscy ogólnie, już nie mówię nawet o dzieciach, ja, Paweł i w ogóle wszyscy będziemy zdrowi, cała rodzina, nawet jakaś dalsza, że już żadnych takich problemów nie będzie. No i zmartwień, bo to jednak są zawsze zmartwienia, stres i tak. Trochę ten czas miałam wrażenie, że był taki zatracony, bo jednak jak się czekało gdzieś tam na wynik badań, to cieszyłam się z dnia na dzień, starałam się łapać te chwile, ale jednak ciągle gdzieś tam z tyłu głowy, że no kurczę, czeka się na ten wynik i co tam będzie i tak dalej. Także teraz dużo bardziej mam wrażenie, że doceniam wszystko, nawet jak jestem zmęczona, nawet po prostu jak nie zdążę czegoś posprzątać. Kiedyś byłam taka, że za wszelką cenę, kurczę, no starałam się jakoś tak stanąć na rzęsach, ale zabawić jakoś te dzieci, żebym ja sobie mogła posprzątać i zrobić wszystko, co trzeba. A teraz czasami odpuszczam. Nauczyłam się odpuszczać, bo posprzątany dom czy umyte podłogi to jest nic. To po prostu może być brudno, naprawdę. Ale żeby wszystko było dobrze w życiu, żeby dzieci były szczęśliwe, żeby wszyscy byli uśmiechnięci, to naprawdę <laughs> będzie dobrze. Także już naprawdę podsumowując, zostawiam na razie ten temat. Wróćmy do takiego codziennego vlogowania. Będę Wam dalej <laughs> pokazywać, co tam u nas.
Jak tam dzieci się rozwijają, nasze zabawy, nasze spacery, nasze, nie wiem, może jakieś gdzieś tam wyjazdy, wyjścia, gdziekolwiek, <laughs> nawet do sklepu. No i do tego, jak Wam pokazywałam, co tam u nas, jaki nowy krem kupiłam sobie do twarzy, czy jakie nowe ciuszki gdzieś tam wpadły, czy do dzieci szafy, czy do mojej. Wróćmy może do tego. Jeszcze chciałam wspomnieć o tym, że bardzo mi będzie miło, jeśli zobaczę, że ten film jednak obejrzało trochę osób, bo wtedy będę wiedziała, czy jest sens nagrywać, bo cały czas się zastanawiam, czy mam wrócić, ale myślę, że też ten film da mi taką trochę jasną odpowiedź, czy warto jeszcze nagrywać, czy są osoby, które są tutaj ze mną, które będą mnie oglądać. Miło mi też byłoby, gdybym dostała jakieś tam łapki w górę, jakiś komentarz, cokolwiek. To jest po prostu cokolwiek, serduszko, uśmieszek, minka, żebym tylko wiedziała, ile osób tutaj ze mną naprawdę jest, żebym wiedziała, ile osób obejrzało ten film, a nie kliknęło przypadkiem i zaraz wyszło z tego filmu, tylko tak naprawdę uczciwie, kto jest tutaj ze mną, to dajcie znać i no. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Pokażę Wam może jeszcze Alankę, jak się obudził. Coś tam jeszcze tutaj dogram. Nie wiem, czy ten vlog będzie jako vlog, czy po prostu tylko taki wstęp do mojego powrotu. Zobaczymy. Zobaczymy, jak ten dzień się jeszcze potoczy. Ja zmykam na razie. Alanek ma jeszcze drzemkę. Idę trochę jeszcze się pobawić z Wiktorią i z Pawłem. Ogarniamy coś tam, jest godzina 12:40, więc już tak trochę późno. Musimy jeszcze się zebrać do miasta, bo byłam wczoraj na zakupach. Byłam z dwójką dzieci, także te zakupy trochę nie poszły tak po mojej myśli, bo jednak ciężko jest z nim już coś zrobić. Alanek nie chce za bardzo siedzieć, chce się rozglądać, wszystkiego dotykać, także ciężko jest z nim zrobić zakupy. Wiktoria była śpiąca, padnięta, także zasnęła mi w ogóle. Taka sytuacja wynikła, że musiałam wziąć Wiktorię do wózka Alanka, a jego na ręce. No ale czego się nie robi dla dzieci, czasem są takie sytuacje, a jakoś trzeba sobie poradzić. Także dzisiaj jeszcze chciałabym skoczyć do miasta i kupić jeszcze jakieś tam rzeczy. Później jeszcze przyjadą znajomi, także zobaczymy, jak ten vlog się potoczy, czy jeszcze coś tam Wam pokażę, ale myślę, że tak. I dobra, odezwę się jeszcze potem. Już miałam wychodzić z pokoju, ale przyszłam Wam <laughs> jeszcze coś na szybko powiedzieć. Ostatnio jakoś tak wracałam wspomnieniami bardzo często do zeszłego roku i zaczęłam się zastanawiać tak naprawdę dlaczego, co mi się tak jakoś miło kojarzy z zeszłym rokiem. No i na początku myślałam, że może brakuje już mi wiosny, brakuje już mi lata, ciepłych takich momentów, kiedy po prostu mogliśmy wyjść gdzieś na plac zabaw z Wiktorią, czy nawet pojechać do miasta, na plac zabaw, na lody, gdzieś tam do tej dziecinady, na kulki, bo jednak zima to jest teraz taki moment, gdzie jest chłodniej, trzeba ubierać właśnie dzieci, no teraz dwójkę, dlatego tak no wychodzę, staram się wychodzić jak najczęściej, ale no nie jest to takie chętne jak w takich momentach, kiedy jest ciepło i nie trzeba właśnie się ubierać, tylko tak po prostu zakładamy buty i wychodzimy. I myślałam, że po prostu tego mi może brakuje, tego ciepła.
Potem też może myślałam, że zeszły rok był związany z tym, że byłam w ciąży i to jakiś taki miły czas był i że jakoś tak dobrze sobie po prostu to wspominam, ale moi drodzy, brakowało mi nagrywania. Teraz czuję to, że <laughs> brakowało mi nagrywania, bo we wszystkich tych momentach, kiedy ja wychodziłam gdziekolwiek, nie wiem, na plac zabaw, jechaliśmy właśnie do tych kulek, gdzie Wiktoria tak bardzo lubi jeździć, gdziekolwiek, jechaliśmy oglądać wózek, jechałam na badania prenatalne, na zwykłą wizytę nawet, podpatrzyć, co tam z dzidziusiem. Kiedy ja się po prostu malowałam, wychodziłam gdziekolwiek z domu, zawsze starałam się wtedy nagrywać. Zawsze brałam aparat, zawsze coś tutaj się do Was odzywałam i tak, teraz czuję. Teraz czuję to, że brakowało mi nagrywania. I mam nadzieję, że naprawdę tutaj zostanę, bo tak, to właśnie z tym wszystko mi się zawsze kojarzyło, bo jednak właśnie w takich momentach, kiedy coś się działo, kiedy cokolwiek robiliśmy, nawet bawiłam się z Wiktorią, cokolwiek, byłam w ciąży i tak dalej, to wszystko są takie pamiątki, kiedy ja nagrywałam i kiedy to jest taki fajny czas, że ja teraz mogę wejść na YouTube i z powrotem to obejrzeć. Jakoś tak, nie wiem, to nagrywanie trochę daje takiej chęci do życia, jakiejś takiej radości. Ja naprawdę chyba serio to lubię i brakowało mi właśnie tego.